Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj plecak firmy Wisport. Jest to Sparrow 20 w kolorze Coyote. Jest to kolor Cordury Special, czyli jest on trochę droższy od tych zwykłych kolorów, czyli oliwkowego, oliwkowo-brązowego, wralu czy czarnego. No jeszcze jest grafitowy. To są tańsze kolorki, ten jest już zaliczany jako kamuflaż, więc jest to dodatkowo, że tak powiem, płatne. Plecak jest tam 20-30 zł droższy. Plecak oczywiście jest wykonany z kordury, 5 lat gwarancji przez producenta, waży 700 gram. Jakieś szczegółowe, dodatkowe informacje na ten temat znajdą Państwo w katalogu producenta na naszej stronie www.kupujesz.pl oraz pod filmem, który właśnie Państwo oglądają, jest link, można tam kliknąć i też sobie poczytać o tym plecaku. Pokażę, jak on wygląda ogólnie. Tu mamy przód tego plecaka, tu jest spód, tu mamy górę, jest bok z jednej strony, bok z drugiej strony i tył, system nośny. Wygląda to mniej więcej tak. To coś takiego. Tutaj mamy szycie ramionczek, to co najbardziej interesuje naszych klientów zazwyczaj, czyli jak to jest zeszyte. Jest to wykonane dosyć porządnie, powinno starczyć tam spokojnie na parę albo kilkanaście nawet sezonów. O czym też świadczy gwarancja producenta, jest bardzo długa, czyli 5-letnia. Z przodu mamy kieszonkę taką płaską, tutaj możemy schować najpotrzebniejsze rzeczy, które powinny zawsze być pod ręką. Z przodu dodatkowo są ściągacze. Tutaj z boku tego plecaczka są przygotowane, że tak powiem, paski i różne ściągacze, żeby zamontować sobie dodatkowe kieszenie, które można oczywiście dokupić osobno. Co tutaj jeszcze mamy? Tu jest oczywiście jeszcze ściągacz, jeden do ramion i jest możliwość zamontowania pasa biodrowego w rozmiarze 20-litrowym. Trzeba sobie ten pas dokupić. W wersji 30-litrowej Sparrowa jest on dołączony w zestawie. Tutaj mamy rzep, który oczywiście można sobie odczepić i przywalić coś innego, że tak to ujmę. Odetnę te klamry, żeby nam nie przeszkadzało. Oczywiście dostęp niepotrzebny jest w tych klamrach, ale chcę pokazać całość tego plecaczka. Tutaj mamy kieszeń taką zwykłą, ona jest głęboka do samego końca. Na dole mamy 2-3 cm, więc jest dosyć pojemna, można sobie ją tutaj wypełnić jak na taką małą kieszeń. Dodatkowo mamy jakieś kieszonki na inne potrzebne rzeczy. To są już płaskie, siatkowa i zwykła, plus zaczepki na akcesoria i na przykład klucze. Teraz oczywiście pokażę kieszeń główną. Tu wyjmujemy śpiwór. Mamy kieszeń główną. Dno jest 15 cm. Tu mamy ściągacz na laptopa czy inne dokumenty. Dodatkowo kieszeń siatkowa.
Plecaku. Dziękuję Państwu za uwagę. Ten i inne produkty firmy Wisport w różnych kolorach można zobaczyć na naszych innych wideopokazach. Są zazwyczaj dostępne od ręki. Serdecznie zapraszam do oglądania innych wideopokazów, jak i do zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie.